I don't mind if you don't listen that much.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy pana Pawła. Witamy dzisiejszą trasę i dzisiaj na spokojnie kończymy przygodę z Lazurowym Wybrzeżem. Jedziemy trasę o pięknej nazwie Sobota Cannes Góry i dzisiaj dla odmiany ruszamy trochę na zachód od Cannes i kierujemy się w górki, które tutaj się rozpościerają gdzieś na zachód od naszej miejscówy. Zobaczymy, co będzie. Trasa krótsza niż ostatnie, 88 km, 1600 ponad metrów w górę, czyli no w końcu schodzimy poniżej stówki, ale myślę, że i tak będzie przyjemnie. Dzisiaj, słuchajcie, zupełnie inne górki, ale też i temperatura dzisiaj z lekka inna. 33 już pokazuje i czuć to trochę inaczej niż ostatnio, powiem wam. Naprawdę jest ciepło, jest też tak mocno sucho, a dzisiaj nie wyjeżdżamy w wysokie góry, więc będzie gorąco. Ale jest fajna dróżka. Taka dla petrolheada. Zresztą już parę fajnych samochodów tutaj jechało, głównie starszych. To droga aż się prosi, żeby się pobawić w zakrętach. Dzisiaj w sumie chyba idealnie gorący dzień, żeby podsumować wrażenia z testu koszulki Raso Light, którą widzicie. Ogólnie rzecz biorąc, jest to seria stworzona właśnie z myślą o wysokich temperaturach. Seria to jest jedna koszulka. I jest wykonana z przodu z siatki, która przypomina wam to, jak wyglądają często siatki na spodenkach rowerowych. No jest biała, co jest tym wszystkim kluczowe. Najważniejszy jej plus moim zdaniem to to, że jest ekstremalnie lekka. Paradoksalnie ta koszulka wcale nie jest jakaś totalnie przewiewna, jeżeli chodzi o wiatr. Ona raczej jest ultra lekka i ultra szybko schnie po wypraniu, co sprawia, że jeżdżę w niej cały tydzień, po prostu codziennie ją piorę i następnego dnia jest suche, więc jeżeli szukacie czegoś, co jest ultra przewiewne, to może nie jest do końca ten kierunek. Natomiast jeżeli szukacie koszulki, która jest ultra lekka, biała i szybko schnie, no to z tej strony u mnie się sprawdziła. Trzeba natomiast uważać na jedną rzecz, bo jeśli macie włosy na klacie, drodzy panowie, to kiedy się spocicie, niestety w tej koszulce zaczyna się wyglądać, jakbyście wozili na klacie zdechłego szczura, co może nie wyglądać totalnie estetycznie, więc warto to wziąć pod uwagę, że przy bujnym owłosieniu klaty jest, powiedziałbym, tak sobie. Natomiast plusy za lekkość, łatwość schnięcia, to, że jest biała Po tygodniu codziennego prania nie widzę też jakichś oznak przebarwień albo przetarć, więc już jest lepiej niż myślałem, bo myślałem, że ta siatka będzie się bardzo łatwo targała. Aczkolwiek myślę, że trzeba w praniu jednak trochę uważać, żeby tego nie wyprać czymś ostrym, bo jak się siatka zaciągnie, no to raczej cudów nie będzie.
All the same shit they be pushing your buttons. Got a grown man having withdrawals.
Ale to jest fenomenalny zjazd, słuchajcie, jest idealny asfalt i perfekcyjne zakręty. Taki raj dla kogoś, kto lubi pozjeżdżać. I kolejny dowód na to, że najfajniejsze zjazdy dla zjeżdżających, wbrew pozorom, są niekoniecznie w najwyższych górach, tylko właśnie w takich trochę niższych, gdzie nie ma po prostu serpentyn, gdzie jest prosta 180 stopni, prosta 180 stopni, tylko właśnie takie winkielki, szykany, o, mostek, rewelacja. Ależ tu jest ładnie! Woohoo! Nie pamiętam, kiedy mi było tak gorąco na rowerze. Jest abstrakcyjnie po prostu.
Strasznie. Jest strasznie. Zaraz zacznę się oblewać zimną kolą chyba.
Paweł już musiał zabrać aparat z kieszeni, bo groziło jego potopem i zalaniem po prostu.
Zalaniem. Nie, wszystko jest okej. Może kiedyś go sprzedam także.
<laughs> Kochani, nie, wcale nie.
Nie, wszystko okej. Cały czas go wożę w futerale. Oj.
Dzisiaj to może być przepiękna trasa, tak czuję.
Tylko najgorsze jest to, że jest podjazd, zjazd, podjazd, zjazd, więc nie łapiemy przewyższeń, więc cały czas będzie gorąco.
No, nie jedziemy dzisiaj w góry, więc będzie piekiełko. Także dzisiaj nauczymy się na własnej skórze wszystkich tych porad, czemu nie jeździć na południe Europy na rower w okresie wakacyjnym. Więc... Ale bikeshowy znalazły miejsce.
No, prywatna plaża.
Proszę. Można wodować rowerem.
Tutaj wbijam flagę i nikt już więcej nie wchodzi.
<laughs> Dokładnie. Tu jest Polska teraz. Ale jest klimacik, aż się prosi po prostu.
Patyk, reklamówkę Biedronki, będzie powiewać.
I głośnik, żeby muzyka dobrze, dobrze bujał.
Co teraz jest w Polsce na czasie?
W takich klimatach nie wiem właśnie. Co to jakiś hit wakacji 2021?
Martyniuk?
Napiszcie w komentarzach. Czekamy na wasze głosy. Słuchajcie, to jest właśnie to, czego brakuje każdej idealnej kolarskiej rundzie, czyli ciepłe jeziorko, nie słone morze, nie jakieś zamulone jezioro z wejściem po kamieniach, tylko wejście do ciepłego, lazurowego wybrzeża po gładkim, no prawie gładkim, ale jednak betonie. Po prostu takie uzupełnienie dzisiejszej jazdy, że naprawdę nie sposób narzekać. Powiem wam, że w tej rozmiarówce butów to się można już naprawdę pogubić. W Shimano jestem między 44 a czasami nawet 45, chociaż raczej 44. W Bontach 42 na 43. W fiziku znowu 43 jest dla mnie idealne, więc żywy dowód na to, żeby zawsze w przypadku butów kierować się po pierwsze długością wkładki, jeżeli nie możecie butów zmierzyć, ale przede wszystkim zawsze, jeżeli tylko się da, po prostu mierzyć buty, nawet zamawiać po dwie pary, albo szukać sklepów, gdzie jest duży wybór i mierzyć buty, bo naprawdę dobór rozmiaru może być totalną loterią. O samych fizikach będzie kiedyś, na spokojnie, jak je trochę lepiej jeszcze poznam. Na początek mogę Wam powiedzieć, że mimo stosunkowo wysokiej ceny, to nie są buty o jakiejś wybitnej sztywności, czyli to są buty, powiedziałbym, to może być zaskakujące dla wielu, patrząc po jednak cenie, że to są raczej fajnie wykonane i atrakcyjne wizualnie, wygodne buty do komfortowej jazdy, a raczej nie buty dla kogoś, kto oczekuje jakichś wybitnie sportowych walorów typu ultra sztywności. Moja pierwsze wrażenie, kiedy przesiadłem się na nie z moich bontów, mimo tego, że bonty były butami tańszymi, to było to, że te buty jednak są sporo od bontów miększe, więc warto to brać pod uwagę. W tych butach mam wkładki, o których kiedyś widzieliście odcinek, wkładki dopasowywane do mojej stopy, co też pewnie w jakimś stopniu wpływa na to, jak mi się w tych butach jeździ. O wkładkach też sobie kiedyś zrobimy odcinek. Tutaj znowu mogę Wam zdradzić takie pierwsze wrażenia, że na początku było dziwnie, dziwnie głównie pod tym kątem, że nie czułem jakiejś rewolucyjnej poprawy, natomiast jeżeli chodzi o moją przygodę z butami, ja czasami tak po stu kilkudziesięciu kilometrach, zwłaszcza w wysokiej temperaturze, zaczynałem odczuwać różne jakieś tam dyskomforty w stopach. I faktycznie dopiero zrobienie pierwszej, drugiej, trzeciej trasy sporo ponad stówkę dawało poczucie, że coś jest jednak inaczej w przypadku tych wkładek. Ja chyba nie jestem osobą, która miała jakieś duże problemy ze stopami, ogólnie z komfortem w butach, dlatego w moim przypadku nie mam poczucia, żeby wkładki zrobiły rewolucję, natomiast faktycznie sprawiły, że jest po prostu idealnie, czyli w końcu nawet po dłuższym dystansie nie pojawiają się żadne dziwne przypadłości, co do których ja myślałem, że są po prostu normalne. Czyli dla mnie było normalnym, że po pokonaniu tam, nie wiem, 140 km na rowerze w wyższej temperaturze zaczyna wam się coś lekko odparzać, czy ogólnie rzecz biorąc coś się zaczyna dziać, coś zaczynacie czuć. Teraz tego nie ma w ogóle, więc to na dłuższą metę działa, natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wkładki, to jeżeli nie jeździcie na długie dystanse i jest wam wygodnie w bucie, to da się bez nich żyć. Natomiast jeżeli macie jakikolwiek problem, to jest to dobry kierunek, aby się skonsultować z kimś i dobrać wkładkę, bo może poza dopasowaniem odpowiedniego rozmiaru butów to może być sposób na to, aby też się tych problemów w jakimś stopniu pozbyć. O, coś mi wygląda, że ten podjazd naprawdę będzie ciekawy. Czyli Tanneron. Kolejna mała górka malownicza z pięknym, krętym asfaltem. Przed chwilą w ogóle pan specjalnie zatrzymał się w środku drogi, żeby umożliwić nam przekroczenie trzech pasów.
Bo się włączaliśmy do ruchu. Piękne to jest.
Pan Tesli.
Ale powiem Ci, tak jak, Paweł, tak jak Ci mówiłem wcześniej, że wydaje mi się, że ta droga, dzisiaj w ogóle ta trasa, to jest taka idealna rundka dla każdego, kto sobie gdzieś mieszka. Jak sobie wyobrażę idealną rundę pod domem na takie wieczorne wypady po pracy. Właśnie nie wysokie góry, gdzie jedziesz 12 km jednym podjazdem, tylko takie właśnie kręte hopki po 5% przy zachodzącym słońcu, gdzie sobie idealnym asfaltem mykasz stojąc w korbach, muzyczka gra w słuchawkach, potem szybkie zjazdy, zachód słońca, dwie fajne foty z kumplami i do domu. Bajka, naprawdę dla mnie takie trasy są chyba jeszcze ładniejsze i dają więcej radości niż takie turbo wysokie góry. Słuchajcie, leciutko w górę, leciutko w dół, co chwilę zakręt. To jest taki Świeradów Zdrój dla kolarzy szosowych po prostu. Jak te single w Świeradowie, tylko tutaj wszystko zrobione z myślą o szosie. No naprawdę, aż się chce dokręcać, żeby bawić się tymi zakrętami. Niesamowite, takie trasy pokonujecie zawsze szybciej niż powinniście i zawsze szybciej niż potraficie, bo po prostu chce się jechać szybciej i bawić tymi zakrętami. Swoją drogą, jak już sobie mówiliśmy o butach i ich teście, to mnie strasznie bawi to, jak pewna grupa komentujących jest święcie przekonana, że takie życie rowerowego youtubera to jest po prostu sterta zarąbistych, darmowych rzeczy albo rzeczy za pół darmo. No niestety tak to, kochani, nie wygląda i mnóstwo rzeczy, w zasadzie wybitną większość rzeczy, które gdzieś tam używam, po prostu kupuję sam. A jeżeli coś gdzieś dostajemy do testów, to ja wam jasno o tym mówię, jak miało to miejsce w przypadku okularów, jak miało to miejsce w przypadku butów Shimano i ogólnie paru innych rzeczy. A gdzieś tak z prostego względu, że do testów dostajemy często rzeczy mniej lub bardziej przypadkowe, gdzie chodzi mi o to, żeby je sprawdzić i wam pokazać. Natomiast ja mam swój gust i swoje preferencje, więc nie będę używał na co dzień czegoś tylko dlatego, że to dostałem.
I mi się to nie podoba, albo mi się w tym źle jeździ, dlatego mnóstwo rzeczy, które mam, po prostu kupuję sam. Oczywiście zawsze gdzieś tam jakiś rabat mniej lub bardziej walczę, ale kupuję to najczęściej w sklepach, a nie od dystrybutorów. Co oczywiście przekłada się na to, że te ceny są w zasadzie normalne, zwłaszcza w takim roku, więc słuchajcie, gdyby moje życie rowerowe wyglądało tak, jak wiele osób to sugeruje i się to wydaje, to ona by była najlepsza robota na świecie, ale niestety to jest najlepsza robota na świecie, ale aż tak różowo to nie ma. Muszę wam przyznać, że trochę praktyki i naprawdę wożenie Mavica Mini na rowerze może być bardzo proste, bardzo szybkie, ale tak jak wam mówiłem ostatnio, grunt to się nie stresować, nauczyć się do tego takiego podejścia, że się z tym nie pierniczycie, bo tylko wtedy będzie z tego coś fajnego. Wtedy będą fajne ujęcia, wtedy będziecie w stanie szybko drona wyciągać, przewozić go bez stresu, nie będzie wam przeszkadzał. Jeżeli zaczynacie się z tym za bardzo pierniczyć, dbać, bać, to jest problem, bo za długo go wyciągacie, boicie się go przewozić, boicie się go zabierać, bo będzie padać, bo będą dziury, bo to, bo tamto, a naprawdę tego typu urządzenia elektroniczne są bardziej wytrzymałe niż wam się wydaje. Wystarczy mieć do tego trochę dystansu po prostu. Jest stara prawda taka, że zawsze warto nagrywać i używać do nagrywania tego, z utratą czego jesteście w stanie się pogodzić w razie W. Ja też bym wolał tego drona nie rozwalić, też bym wolał nie rozwalić aparatu czy kamery, bo to też są pieniądze, których będzie mi brakowało, ale staram się tylko mieć takie podejście, że ten sprzęt u mnie na siebie zarabia, już na siebie zarobił. Jak ma być fajnie, to musi być trochę jolo. Jak mam się z wszystkim pierniczyć, to nie będzie fajnych ujęć i nic z tego dobrego nie wyjdzie. A swoją drogą dużym ułatwieniem są te miękkie torby do wożenia dronów, które sprawiają, że w takiej torbie dronowi się nic nie dzieje, a nie trzeba wozić ze sobą większego, twardego futerału, który byłby tutaj dużym problemem.
Arrest me, waiting for the knock to knock me out, waiting for the knock to knock me out, waiting for the knock. Coco, arrest me. Catch a freight train rolling for free. This mojo will never come clean. On the fence, you're begging on my knees. I'll never know the truth behind why you
O! Już bombka szybciej wchodzi, nie? Królewiczu. Już nie ma takiej litości, nie ma miękkiej gry. Jest zestaw bombiarza. Już organizm trochę szybciej się wypłukuje. Na szczęście zawsze są żelki, zawsze są Coca-Cola, słodkie napoje i wszystkie inne niedobre rzeczy. Też tutaj z bombą to i tak jest pół biedy, nie?
Jakby cię złapała w Monako, to masz przejebane.
<laughs> Dokładnie, bomba w Monako to jest... Trzeba po kredyt dzwonić do banku.
100 euro musisz wyłożyć za kawę i żelki.
Patrzcie, w Kerfie we Francji można kupić elektrycznego składaka za 399 euro. Lećcie, to może być okazja. Przed nami kolejna perełka dzisiaj na Stravie wygrzebana. Patrząc po mapie, To będą serpentynki. Takie klimaty dzisiaj trochę jak w Neapolu, tylko na bogato, bo nie ma syfu, no i jest po prostu wszystko bardziej uporządkowane. Ale przyroda i trasa jak Neapol i Amalfi. Ale to jest genialna góra. Kobra już konkret kryzys, ale jedzie.
Przegrzało mnie.
Idealne nachylenie, te serpentynki na początku. Potem trzyma tak koło tych 5%. Perełka.
No i grzeje, grzeje.
Szłem, panie trenerze, szłem wszystko.
Szłem tyłem. Idę albo nie idę.
Szłem wszystko. Ale już plaża się przed oczami krystalizuje, nie?
Tak. Już mam dawno plażę już.
Dawaj, panie Kobro, dawaj, to już nie jest...
Widzę oazę. Fata Morganę.
To już jest zdecydowanie bliżej niż dalej. Pięknie dzisiaj, pięknie Warszawa pojechała. 5 dni, 550 kilometrów.
A ile w górę?
Koło chyba 8000. Nie jakoś szałowo pod górę, ale no, co by tu nie mówić. Ja dalej jestem w szoku, że tak improwizując, pod koniec czerwca w tak ciepłym miejscu udało nam się tak fajnie pojeździć. O, słuchajcie, wygląda na to, że zjeździk będzie prima sort, bo asfalcik położony na przyjazd bikeshow jeszcze pachnie. Ale jest pięknie! Woohoo! Ależ jestem zachwycony tymi górami i tym dniem dzisiaj. Nie wiem, czy nie jest w top 3 tego wyjazdu, mimo Mont Ventoux, mimo Nicei, Monako. To ta trasa dzisiaj to jest po prostu perełka. No i koniec tego dobrego. Dotarli. Czas na w końcu nagrodę. Piękny dzień. Chyba idealna trasa na zakończenie tego dnia, nie?
Tak jest.
Nie znowu gdzieś daleko, wysokie góry, ale piękna trasa nad morzem, piękne widoki, super zjazdy, super podjazdy, coś pięknego.
Tam pokazuj, tam pokazuj.
Teraz kończymy na plaży w Cannes. Bąbelki, ochłoda. To było to.
Chill.
Trzymaj.